Kiedy myślę o Muzeum Narodowym we Wrocławiu, to pierwsze, co pojawia się przed moimi oczami, to ten przepiękny bluszcz, który porasta jego fasady. W ostatnich latach w muzeach i galeriach możemy oglądać wystawy z żywymi roślinami. Ta tendencja jest wyrazem rosnącej świadomości ekologicznej twórców. Z tych względów ten bluszcz można uznać również za dzieło sztuki, pomijając jego oczywiście niezaprzeczalne walory estetyczne. Ten bluszcz, który ma już kilka dekad, jest w pewnym sensie prekursorem tego trendu, ale jest też ze względu na swoje sąsiedztwo i szczególny charakter tego sąsiedztwa, jest też niejako strażnikiem tradycji, tak? Ponieważ okala muzeum, jakby się tym muzeum, można powiedzieć, opiekuje. Muzeum z okazji jubileuszu życzę, żeby było właśnie jak ten bluszcz, żeby było piękne, żeby było odporne na zmieniającą się aurę, żeby kwitło i żeby się tak fantastycznie rozwijało.